Taki plan. Jutro pojadę do ojca, wejdę tam, niby przebiję mu, nie, nie będę mu przebijał opon. Wiecie, co zrobię? Wejdę do niego, jak on nie będzie patrzeć, to mu wezmę kluczyki do samochodu, odpalę ten samochód, pojadę sobie. Przejadę trochę, bo jako tako wiem, jak się po drogach poruszać, więc spoko. Ale jak on mnie zauważy, powie, no synu, gdzieś ty samochód dał, już dzwonię do matki, już cię bije. Wiesz, mój ojciec jest agresywny do mnie, bo ja wiem, co ja mu zrobiłem. Nie będę tego mówił, bo to na policję by trafiło. Ale wiecie, że tak się nie robi. Ale ja to zrobię. Ale ja to zrobię po złości, rozumiesz? Do ciebie, ojcze, po złości. Przyjdę tam i cię... Wiesz co. Jakoś będę musiał obmyślić ten plan, żeby on mnie nie widział. No bo babka jeszcze nie kontaktuje, to jest luz, to ona tam... Nie. Ojciec to musi być najważniejsze, bo on to kontaktuje, niestety. No słuchajcie, chyba że on wyjdzie do toalety, no i wtedy... Wiem co, wejdę, wezmę kluczyki, szybko ucieknę. Zejdę na dół, otworzę samochód, otworzę szybko bramę, wyjadę, trochę przejadę i wrócę do domu. Może nie, może do połowy drogi dojadę. <laughs> Zostawię mu samochód w takie miejsca, które mu się nie wydawało. Zobaczymy, czy to wypali, bo może go nie być. No jeżeli go nie będzie, no to już nic nie zrobię. Albo jak będą drzwi zamknięte, ale będzie auto, to da się przejść przez płot. Natomiast teraz może się zamykać, bo się boi, bo nawet nie wie, że ja jutro tam przyjadę do niego. Ja to zrobię. Po złości przyjadę. To nie będzie dobry przyjazd, to będzie po złości. Tak jak dawaj mi pieniądze, bo ja brakuje mi, no wiesz. Dobra, ja to zrobię po złości ojca. Ja go jeszcze bardziej zdenerwuję. No, jestem tak przygotowany na to, że piąchę mam tutaj. Tyle, że on, wiecie, on mi może zrobić normalnie, że będzie Subway Surfer z tego się zrobi. Albo Mortal Kombat mi takie zrobi, że takiego bossa to jak ojciec nie będę widział. A jeszcze nożem zacznie rzucać, a ja zacznę uciekać przed tym bossem. Czyli moim ojcem. Bo on się zrobi jak ten wściekły boss. On użyje ataku na mnie. No a ja wtedy to muszę uciekać, żeby nie dostać W, P, no wiecie. Dobra, chyba rozumiecie. Mam już plan na to. Mam nadzieję, że ten plan się powiedzie, oby tak. No bardzo bym chciał, ale to jest ważny plan, to jest dla was przekaz, że trzeba to zrobić mądrze.
Nie od razu pojadę, od razu po szkole pojadę, bo pewnie nas wcześniej zwolnią, to sobie wezmę, wsiądę i pojadę do ojca. Oczywiście daję to na prywatny kanał, żeby no, ojciec tego nie widział. Bo ja pojadę sobie do ojca. Jakoś sobie zobaczę, poobserwuję specjalnie, bo ja wiem jego adres. No i zobaczymy, jak on zareaguje na mnie. Oczywiście się przebiorę. To była jasność, dobra? Też kończę, nie narzekaj.